Witamy serdecznie. Dziś mamy 16 dzień lutego 2023. Idźcie i głoście. Jezus wyszkolił, wybrał 12 uczni, apostołów i ich posłał.
Czyli kamienie, a teraz są anioły, bramy i perły.
Tak.
Objawienie 21, 12, 21, 21.
A teraz posyła właśnie Chrystus w drugim
No, biedny, nie pomożemy. Kamień, koniec.
przyjściu aniołów i posyła, aby przekazywali Jego słowo, dawali dobrą nowinę ludziom, nadzieję prawdziwą.
No, witaj bracie.
Dzień dobry.
Dobry. Dziękuję.
No uciekają, boją się, widzisz, nie. Patrz, dlaczego uciekają, jak to się...
Nie, nie uciekają.
Uciekają, boją się Chrystusa.
Nie.
Bo ty jesteś bliżej Chrystusa, a Jehowa chce cię uśmiercić, bo oni głoszą śmierć i kłamstwo, zobacz. Naprawdę. Oni rozbili moją rodzinę, 20 lat żona dwóch synów wzięła, odeszła przez nich. System mi rozbił, ja ich kocham najbardziej na świecie. No.
Teraz spoko.
Chrystus jest najbardziej... No stójcie.
Ja jestem...
No poczekaj ludzie. Chrystus jest najważniejszy.
Od czemu?
Boją się prawdy Chrystusa. Chrystus za nas oddał życie na Golgocie, nie Jehowa. A to jest Ameryka, sekta z Ameryki.
Tak.
Adwentyści, baptyści. Przecież Chrystus żyje, zmartwychwstał, jest królem. No.
O, nie, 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 chcę zobaczyć.
Nie, no dobra.
Chcę zobaczyć, nie bój się.
I to jest koniec kłamstwa, bo to jest wojna psychiczna, nie? I zobacz.
Bez jaj.
No, i zobacz, ten faraon rządził, teraz oni, świadkowie, to się rozpadnie, cały ten posąg diabła, władzy się rozpadnie.
Cholera. Ja już nie wiem, komu wierzyć.
I no Chrystusowi, na naturze, przyrodzie i rodzinę, jak masz, to będziesz miał. Bo Chrystus poskłada, nie?
Pokazać ci coś.
No.
Tatuaż.
Chrystusa masz?
Gdzie mam? <laughs> Tu.
Na sercu? No to jest koniec.
Zamiast mamy.
No. Masz Chrystusa?
No.
Pokaż. A nie, za dużo rozbierania.
Łapki. No. Ale nie, ej, poważnie.
Tak? Poważnie patrz, to oni mordują fizycznie, a oni mordują kłamstwem. Tak diabeł zakłamał Ewę, ona umarła, bo wierzyła w kłamstwo.
Słuchaj, coś ci powiem.
I oni kłamią.
Jestem byłym żołnierzem.
Tak? Ja też byłem w wojsku, ale 2 lata służyć w Warszawie.
Tylko.
No, a ty byłeś żołnierzem.
W Jugosławii.
To fajnie, żołnierz Chrystusa.
Żniewo.
Żołnierz Chrystusa jesteś.
Nie.
Teraz.
Robiłem coś złego.
Ale masz wybaczone wszystko.
Nie.
Bo Mojżesz zabił Egipcjanina, poszedł po przykazania. Do faraona kazał lud wyciągnąć przez Mojżesza, a zabił Egipcjanina, zabił. Niechcący.
Jak tam?
No.
Nie problem. Spoko.
Także jesteś żołnierzem Chrystusa jesteś, ja też.
Żyję na ulicy.
I mówimy prawdę Chrystusa i Chrystus jest przez nas. A oni się boją, bo są fałszywi.
Nie.
Wszyscy, co kłamią, się boją prawdy.
O.
Ale patrz, żołnierz miał te setnika, był chory i mówi, powiedz słowo, a będzie mój sługa, ten żołnierz zdrowy. Nie jestem godzien, żebyś wszedł pod mój dach. Do Chrystusa tak mówi żołnierz. Ja byłem w wojsku w 85.
Musisz nagrywać. 85?
No w 85 i 7.
Yeah. To mój brat się urodził. <laughs>
Ja byłem w wojsku w Warszawie, nie?
Warszawa.
Odsłużyć na dzisiańskie jednostki, nie? Żeby to, wiesz, odsłużyć za komuny trzeba było.
No i co?
No i byłem, no i strzelałem na tarczy, był człowiek, ale później miałem koszmary.
Się z tobą porobiło?
Ja nie chciałem mordować ludzi, teraz wskrzeszam ludzi, bo jestem aniołem, nie? Anioły.
Nie, no aniołami nie wyglądasz.
No bo...
Raczej kapani.
Anioł to posłaniec, wiesz, to dobry człowiek, każdy człowiek, co dobrze czyni, robi, to jest aniołem.
No. No. I królem jeszcze nie jestem, bo moja żona 20 lat wzięła synów i odeszła, nie wraca. I Chrystus jako król da na rodziny królewskie.
Ile?
20 lat temu wzięła dwóch synów, odeszła. Bo system świadków mnie rozbił, bo ja szukałem Boga. Boga nie ma żadnej religii. Jest w tobie, jesteś szczerym człowiekiem. Jest w niebie, siedzi na tronie i w duchu prawdy.
Tak. A szczerze,
No.
nie wiem, czy mogę przekląć. A chuj mnie to obchodzi. Czy trafimy do nieba, czy trafimy do piekła.
Nie ma piekła nieba, jest życie tutaj na ziemi.
No.
Mamy się szanować, miłować, pomagać sobie.
No. Dobry, majster.
Dobry, dobry.
Pomóc coś.
No i ty jesteś pomagać tym słabszym. No i to chodzi, tak ma być. Pomagamy słabszym.
Ja pierdzielę.
No, aniołem jesteś.
Jaka to sekta? Nie, nie jestem
Nie
<laughs> No,
aniołem.
żadna, my wszystkie religie mamy pod sobą.
anioły pomagają.
My nie wierzymy w żadną religię, politykę, to wszystko kłamią, mordują za kasę.
Ale to sobie poczytam.
Tylko Chrystus jest nad tobą, w duchu prawdy.
Ja wiem.
No.
Może więcej takich ulotek.
3, 4, 3.
Bo ja cię kocham! A nie, no jak masz ten.
To masz klucze do królestwa.
No, możesz...
I tu. Ej, słuchajcie, jeździcie do Katowic może?
Tu pan, no. Nie, od czasu do czasu się jeździ, no. Tu masz, że patrz, moja rodzinka... A, nie, to jest nie to. To nie, to nie, drugie. Nie, to jest to. Nie, bo chodzi o to, że miałem sądy w Gliwicach, jak rodzinę mi rozbijali
W ceglaki. Ceglaki.
na Kościuszki, no i chodzi o to, że te policja, sądy, te wszystkie instytucje, oni rozbijają rodzinę, wiesz?
Kurka wodna, no nie wiem jak to nazwać.
A ty masz żonę i dzieci?
Ta?
Masz żonę i dzieci?
Dzieci mam.
No to musi mieć żonę.
Żony
A co, nie żyje czy co?
nie żyje.
Żyje, nie?
Ułożyła się życie.
Ale co, to wróci. Ile lat już nie żyjecie razem?
O kurwa, 23.
Moja 20 15 marca jak odeszła, nie?
No widzisz.
I Chrystus mi obiecał, że wróci.
Ale moja mama umarła.
A
Jak ja siedziałem w więzieniu.
mama umarła.
Tak.
To mama wskrzesi i zmarł.
Wiesz, co to jest? Iść w Lucky Lukach na pogrzeb. Wiesz, co to są Lucky Luki?
No, w kajdankach.
No.
No. To taki groźny byłeś?
Nogi i...
Bo jeden z alamenta, jak go brali, też kajdanki. No.
A nie, już za alimenta nie. Wtedy <laughs> za alimenta że nie siedział.
Ale Chrystus ci wszystko wybaczył. Łotry, celnikę, tak.
A.
Czy jest jakiś grzech, co by ci nie wybaczył? Patrz, ten może kradł, mordował, łotr na prawicy, będzie w raju.
Święty Paweł kim był?
Jan Paweł II, papież?
Święty Paweł.
Apostoł Paweł prześladowcą był. Mordował, zamykał do więzienia i mordował tych apostołów.
<laughs>
I się nawrócił.
No.
Paweł Szaweł, no.
Paweł Szaweł.
I ogień bez nieba. Chrystus mówi, co ty prześladujesz tu mnie, nie? Widzisz, teraz służył. Ty tak samo, widzisz, teraz ty służył. Jako król, bo twoja żona wróci i wybaczysz jej, nie?
Nie.
Wybaczysz żonie, jak wróci.
O, niech ma najlepsze.
No, ja też mojej błogosławię, no.
I o nie. Nie wpierdalam się.
Ale jak wróci, to co?
Nie wróci.
A dzieci jakie?
Syn 23 lata.
No, mój ma 20 tam 7, 29, dwóch synów, nie?
24. Holenderski, niemiecki, wszystko. I to mi się podobało.
No. I teraz cały świat należy do ciebie. Jest Chrystus, ty reszta świata.
Nie.
W miłości prawdzie Jego, tak.
Bu!
No. Nie.
Ludzie się napierdzielają.
No.
Miłego dnia.
No, miłego. Błogosławcie, nie przeklinajcie. A w ludziach jest sporo nienawiści, telewizja dużo oglądają, nie?
Co chce? Łe.
Za dużo telewizji, później wiedzą, co dobre, co złe.
Uśmiechnijcie się, majstrowo.
No.
A fajną bluzką macie.
Tam, nie?
Ja.
Te, jak masz na imię?
Arafatka.
Pablo.
Paweł Bogdan, dan od Boga.
Paweł. No. Boguś.
No, mówisz.
Ja pierdziu.
Także apostoł Paweł, no fajnie, działaj.
Zaraz będzie haja.
Tak?
Mhm.
No to bądź na plusie dobrym łotrem i nie rób haj.
Nie, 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 nie.
<laughs> Trzymaj pieczątkę, ty jesteś na plusie. Nawróciłeś się, Pawle, do Chrystusa Króla, który żyje w twoim sercu.
Ale nie,
Jak będziesz świadku miał na drodze, to możesz brać też czasopisma, ale tam Jehowę wywłaszczają wszędzie, wiesz?
słuchaj, ja jestem, jak to się nazywało, asceta.
Ateista.
Ateista, o.
Ale szukam. No szukam tego kurka Boga.
No jest w naturze, w rodzinie i diabeł niszczy rodzinę, a Chrystus będzie łączył, rozumiesz? Jak twoja żona będzie chciała wrócić, to przyjmij jej. Przymknij oko, nic się nie stanie.
Nie, ona się już hajtła i...
Nie, ale to Bóg daj, Adam z Ewą nie miał ślubu.
No.
Bóg ich złączył, nie ksiądz. No ja. Paweł.
Jak masz na imię?
Urszula.
Uli.
No, Ula.
<laughs> Sorki, nie?
Ula, no.
Ja jestem hip-hopowiec, graficiarz Bieżak.
No.
A, to super.
To może coś.
Namalujesz coś. Emanuel. Bóg z nami. Emanuel to jest...
Czemu nie?
No. To jest Jezus, jego imię. Emanuel, nie Jehowa. Emanuel.
To ja już kurwa jestem głupi. Każdy goda mi co innego.
No to w słowie jest napisane w Biblii, tylko musisz badać, bo pofałszowali wszystko. I teraz patrz.
A jaką ty masz Biblię?
To jest Brytyjka, czyli warszawska. I tutaj Mateusz, zobacz, 10, 24. Patrz, teraz się dzieje to. Pośle aniołów, nie? Jesteś anioł wybrany. Jak żona wróci, będziesz królem, nie? Jak się połączycie w prawdzie Chrystusowej.
Aha.
No tak.
No, back.
No przecież ta wojna to już koniec jest. Fizyczna wojna i duchowa. Te mordercy duchowe uciekli, bo oni się boją prawdy.
To są moje siostrzenice.
A, to super.
Tylko nie publikuj.
Mhm.
No.
No dobra, tu damy.
A ty masz ten, jesteś
Nie będziemy na...
Już teraz mają 19 lat ponad.
No.
dziadkiem jesteś już, czy coś? Nie.
Nie wiem.
Ja też nie.
Tyle dzieci rozsiałem, że wiesz.
A, ty jesteś jak Salomon.
No.
700 żon. Jakub miał 12 synów, dwie żony, dwie te nałożnice.
No i widzisz, no.
Dzieci są od Boga, trzeba kochać i zapewnić byt.
Ta.
A oni na wojnę posyłają. Także nie mordujemy ludzi, nie?
Jak nie?
Po co? Sami się zamordują, wiesz, a kłamstwo straci moc.
Wolę... Słuchaj. Zasada strzelca wyborowego. Nie strzelamy do kobiet i dzieci.
I dzieci. Ale dziesiąte przykazanie, 10 przykazań, nie morduj jest przykazaniem, nie morduj, nie?
Ale ósme. Nie kradnij. Siódme.
Nie pożądaj żony bliźniego, czyli złamał prawo tamten, co wziął twoją żonę.
Nie kradnij.
Ukradł ci? Nie pożądaj żony bliźniego swego.
Nie.
Dałeś mu?
Jo tam się nie wpierdził i tyle.
No ja wiem, bo to boli, nie? Ona ma inne życie.
Boli tu.
Boli strasznie, bo to jest druga połowa. Co Bóg złączył. Niech człowiek nie rozbija.
No.
Ile twoja żona ma lat?
Szczerze?
No.
Nawet nie wiem.
Nie wiesz.
Czekaj, 4 lata młodsza ode mnie, ja mam 44.
No, a moja ma 53, ja mam 57.
Co ty?
Ja mam 57, moja ma 53.
Przepraszam, grzech to jest przeklinać.
No.
Nie nagrywaj.
No już wyłączamy.
No, no.